EARU DZ47-63 C20, czyli 20-amperowy wyłącznik MCB nadmiarowo prądowy, znajduje zastosowanie w celu ochrony przed przeciążeniem i zwarciem w układzie, na przykład 5 razy 2,5 mm kwadrat i można podłączyć siłę do 20 A. Żywotność elektryczna nie mniej niż 6000 razy i żywotność mechaniczna nie mniej niż 20 tysięcy razy. I tu schemat podłączenia L1, L2, L3, L1, L2 i L3 na przykład.